Dzień dobry, tu ja mówię. A ostatnio jak powiedziałem, że już na pewno jest 400 tysięcy złotych, no to się bujaliśmy z tą kwotą przez tydzień. Ale teraz odważę się. To nie tak, że nie uczę się na błędach, uczę się, no ale widzę, że idzie trochę lepiej ta zrzutka. Dla Ady to odważę się powiedzieć, że dzisiaj pewnie pęknie bariera 4,5 bańki. To zostanie ile? 3,5 bańki. Dobrze liczę? Czy tak mnie dzisiaj boli głowa i zatoki w związku z pogodą, jaką mamy, że źle liczę? No policzcie sobie Państwo to we własnym zakresie, ale wydaje mi się, że dobrze liczę. Głowy za to nie dam, ale wydaje mi się, że 4,5 plus 3,5 to jest 8. Dzisiaj mamy też dzień szczególny, bo mamy Mikołajki. Ja tam w świętego Mikołaja wierzę i ciągle mam nadzieję, że mi przyniesie różne prezenty, chociaż dziecko mi sprezentowała taki typowy prezent, bo my lubimy robić sobie te śmieszne prezenty, co majtki albo skarpety, ale tym razem padło na standard, czyli zestaw dezodor, takie do psikania pod pachę, że się nie trzeba kąpać i takie do kąpania, no trochę paradoksalny prezent, albo jedno, albo drugie mi się wydaje, no ale jak mówię, lubimy robić sobie śmieszne prezenty. A mówiąc zupełnie poważnie, bo sprawa jest poważna, ale też nie chcę Państwa aż tak mocno i topornie molestować. Przypominam, dzisiaj jest Mikołaj i dzisiaj jest też Mikołaj w wydawnictwie Multibook należącym, w księgarni Multibook należącej do wydawnictwa Pawła Tobory Pertkiewicza, które to wydawnictwo nazywa się Prohibita. I zapraszam na zakupy. Kto wierzy świętego Mikołaja, no to ma święty obowiązek wyręczyć, bo dzisiaj chłop ma mnóstwo roboty. No a kto nie wierzy, to tym bardziej powinien wziąć sprawy w swoje ręce, jak to napisałem na portalu X. No a sprawa jest podwójnie szlachetna. Po pierwsze podniesiemy czytelnictwo i jakość czytelnictwa, bo pozycje w Prohibicie to są naprawdę wyjątkowe rzeczy. Między innymi są tam moje dwie książki, ale to nie o to chodzi. Ja nie należę do tych celebrytów, którzy używają takiego schematu jak ten w czerwonych portkach, czyli zasilajcie moje firmy rodzinnie powiązane, ja będę pomagał dzieciom, albo umówcie się na mnie, ze mną, miejcie zaszczyt umówienia się ze mną na kolację, czy tam pojeżdżenia rowerem, to ja wystawię na aukcję i pomogę dzieciom. No nie, proszę Państwa, tutaj chodzi o naprawdę poważną sprawę, czyli zapraszam wszystkich do księgarni Multibook. Cały zysk ze sprzedaży w tym dniu, 6 grudnia, zostanie przeznaczony dla Ady. Ja wiem, że tych akcji jest dużo, no ale dobrze, że jest dużo, bo nie jest banałem, ale Ale konkretną kasą powiedzenie, że każdy grosz się liczy i jeśli ktokolwiek chce pomóc, obojętnie czy robi to w powiązaniu z marketingiem, czy bez powiązania z marketingiem, to niech pomaga, bylebyśmy do tych 8 dobrnęli. Pod filmikiem tym razem link do akcji związanej ze sprzedażą. Proszę Państwa, czy to nie jest nadmierne uproszczenie? Czy to nie jest tani populizm? Bo teraz jest taki czas, że wszyscy są w jakimś prekampanijnym amoku i opowiadają rozmaite historie, żeby to się lepiej klikało, żeby to się lepiej oglądało, żeby o sobie przypomnieć. No, najbardziej mnie w tej chwili irytuje teoria o podmiankach, czy to Trzaskowskiego, czy to Nawrockiego, to jest bzdura. No raz się zdarzyła ta podmianka w przypadku Kidawy Błońskiej w nadzwyczajnych okolicznościach pomorowych, a jeszcze do tego takich okolicznościach, że ta kandydatka to był kompletny niewypał. No i teraz każdy analityk, czy prawie każdy analityk uważa, że koniecznie musi się wypowiedzieć na ten absurdalny temat dotyczący podmianki. No to jest jeden z takich populizmów. Do tego pytanie, czy ja krytykując tego rodzaju tezy, tak się zastanawiam, czy na pewno wszyscy głosiciele tych tez w to wierzą, czy to jest właśnie robione tak dla taniego poklasku, taki typowy clickbait, czy ja przypadkiem nie popełniam tego samego błędu, twierdząc, że dopatrując się podobieństw między Trzaskowskim i Komorowskim. No to złagodzę trochę ten przekaz. Proszę Państwa, to nie jest jeden do jednego oczywiście. No, Trzaskowski ma parę zalet, których Komorowski nie miał. No, między innymi młodość, tam niektórzy twierdzą, że jakoś tam jest przystojny. Ja myślę, że tu telewizja dużo robi. Odwrotnie niż u mnie. Ja na przykład jak do mnie przyjeżdżają ludzie po coś tam, jakiś autograf, czy albo przywieźć wódkę, to zwykle mówią, o kurde, ale pan jakoś lepiej trochę wygląda na żywo niż przez tą kamerę. Nie taki gruby. No nie wiem, ja się nie znam na tych kamerach. No chudy nie jestem, ale rzeczywiście jak patrzę na to, na własny wizerunek na tych filmikach, no to przykro patrzeć. No ale nieistotne. Przystojny jest, zna te języki, to jest bardziej otrzaskany młodzieżowo, no i mimo wszystko aż takich wielkich gaf jak Komorowski nie popełnił. No ale gdzie ja tu widzę podobieństwo? Proszę Państwa, jest coraz więcej tych filmików związanych z prekampanią, coraz więcej wystąpień publicznych. No i pamiętamy to słynne przyklejanie taśmą, klejenie taśmą szyby w drzwiach jakichś tam pokojowych u jakiejś pani. A teraz bodajże wczoraj pojawił się filmik ze spotkania ze strażakami OSP. No to trzeba zobaczyć. Miny tych wszystkich strażaków trzeba zobaczyć. Tam na tych twarzach wszystko było wypisane.
Złość, żeby nie powiedzieć wkurenie, zdegustowanie, niesmak, znudzenie, znużenie. No i chyba nawet trzeba to też powiedzieć, pewne zachowania zdradzały wolę takiej reakcji fizycznej, żebym tak bardzo eufemistycznie powiedział. A generalnie chodzi o to, że jakbym wziął i złapał i strzelił w ten taki owaki łeb, to by tylko iskry poszły. Trzaskowski rozwożący warzywa o 6 rano z panem Łukaszem, Trzaskowski w piekarni, żeby nie było, no pan Nawrocki, obywatelski kandydat popierany przez PiS, oczywiście też robi takie akcje, no tylko że on jest, no się trzymam tego porównania Poldka i Dudusia, no to Nawrocki jest bardziej Poldek, czyli chłopak z gminu, jeden z nas, tak? No a Trzaskowski to jest taki Duduś, który się właśnie w wieku tam 40 kilku lat dowiedział, skąd się biorą warzywa, przynajmniej tym się pochwalił. No i te eventy, jak to się fachowo mówi Trzaskowskiego, z tym prostym ludem, no to jest taki zgrzyt, to jest taka nieporadność, no to, że to, proszę Państwa, wygląda trochę jak bieganie po stołku w japońskim parlamencie. No i w tym sensie, <coughs> przepraszam, w tym sensie ta kampania Trzaskowskiego, prekampania, już na starcie wygląda, że on nie za bardzo wie, czego ma się chwycić. Trzeba też wyczuć tą zasadniczą różnicę pomiędzy rokiem 2020 a rokiem 2025, kiedy będzie się rozgrywał ten prawdziwy mecz, bo na razie to mamy treningi. No w 2020 roku Trzaskowski miał łatwo, bo mógł walić w szczujnie TVP, mógł walić w PiS jak w bębenek, dlatego że PiS rządziło i to już było półtorej kadencji, czyli no zawsze następuje zmęczenie materiału, nawet jeśli te rządy są wybitne, jak wiemy, rządów wybitnych to w Polsce nie było. No może pierwsze 2-3 lata rządów PiSu po 2015 roku, ale to też nie były wybitne rządy, to były dobre rządy. Nie ma argumentu Kurski na mnie szczuje, no bo w tej chwili ta telewizja, która szczuła za czasów Kurskiego, to jest Arebo, czy odwrócenie ról, miała być czysta woda, jest ściek i szczują w drugą stronę.
Nie ma argumentu, że coś się w Polsce źle dzieje we wszystkich możliwych obszarach, no bo rządzi partia, której Trzaskowski jest wiceprezesem, a prezesem jest Tusk i jest premierem rządu. Nie ma się czego chwycić. Nie ma się czego chwycić. Z pozycji przedstawiciela władzy, a Trzaskowski przecież jest podwójnym przedstawicielem władzy, bo jest zarówno czynnym prezydentem Warszawy i chociaż w Warszawie, w tej bańce warszawskiej ma dobre notowania, no to proszę Państwa, jego osiągnięcia w skali ogólnej, w skali ogólnopolskiej nie są odbierane w taki sposób, że się ludzie zachwycają nad kładką. Chłop, który buduje kładki zamiast mostów, czy chwali się przejściem dla pieszych, podczas gdy po jakichś tunelach i ulicach przy większym deszczu non-stop stoi woda. No to nie jest coś, co może zaimponować. To może zaimponować po pokoleniu płatków śniegu, czyli tym wszystkim eko fiziu-miziu, ale do takich ludzi jak ja, prosty chłop z prowincji, czy tak zwanej Polski powiatowej, no to jest taki człowiek, który jest oderwany od rzeczywistości. No właśnie poprzez te spotkania, poprzez te oświecenia typu skąd się biorą warzywa na bazarku, czy jak się klei taśmą, czy to znudzenie w OSP, no to jest charakterystyczne. Ten człowiek nie ma żadnego kontaktu z tymi prostymi ludźmi, do których oczywiście jak zwykle wszyscy politycy się odwołują. Ja widziałem co prawda fragmenty kilku spotkań z Nawrockim. Rzeczywiście to jest też tak, no, że na tych spotkaniach głównie teraz seniorzy się pojawiają. No, to jest taka grupa społeczna, która ma czas, też łaknie kontaktów towarzyskich. No i zamiast chodzić na spotkania, które kiedyś organizowano z udziałem Pazury czy innego Ferdka Kiepskiego i wciskał tam kołdry, wciskali kołdry z owczej wełny czy garki, no teraz się chodzi na spotkania polityczne. No ale tam jednak była jakaś werwa, było jakieś zainteresowanie, w Głogowie miejsca w sali zabrakło. Natomiast te sztuczne eventy, te sztuczne przedsięwzięcia kampanijne Trzaskowskiego kompletnie nie leżą w jego charakterze. No to jest taki guguś salonowy. No on do tego salonu też trochę nie pasuje. No tam jeszcze słoma z butów wystaje, to nie jest, bo to inteligent chyba, nie, no on jest inteligent w drugim pokoleniu, ale on jest dopiero na trzecim czy na czwartym smoking leży. Dlatego ja w dresach chodzę. No i to pokazuje tą niemoc. To pokazuje, że nie ma pomysłu na tą kampanię. No bo przedstawiciel władzy nie może się, w przeciwieństwie do Andrzeja Dudy, on się mógł pochwalić jakimiś osiągnięciami PiS-u, szczególnie No jeszcze w 2020 roku wiadomo, że tam już był jakiś kryzys, ale on się trochę od tego odcinał, on się stawał, zresztą było już jasne, że ma konflikt z Jarosławem Kaczyńskim, więc trochę tego elektoratu środka też przyciągnął, ale PiS mimo wszystko miał jakieś osiągnięcia. Natomiast po roku rządów Tusków widzę, że to jest bida z nędzą, jeść nie dają, a kupę pędzą. I tu nie ma się czego uchwycić. Tu nie można bazować na tym, że no, jakby chciał gadać o praworządności, konstytucji i sądownictwa, no to widzimy, co się dzieje. No to jest komedia, chociażby z tymi wieńcami ostatnio i tak dalej. Jeżeli chodzi o poprawę jakości życia Polaków, to w ogóle najlepiej, żeby nie poruszał tych tematów, bo gdzie się nie obrócisz, to podwyżki, problemy, powstrzymywane inwestycje, straty w spółkach Skarbu Państwa i tak dalej, i tak dalej. No więc jemu pozostaje tylko takie uniwersalne pitu-pitu, czyli taka kampania bazarkowa, no gdzieś właśnie tam uściskanie się z panią sprzedającą pietruszkę czy marchewkę, czy otwieranie jakiejś tam uroczystości na Dniu Strażaka. I to wszystko, co on może w tej chwili zaproponować. To jest kandydat wtórny. On już jedne wybory przegrał, nie radzi sobie w tych sytuacjach typowo życiowych w kontakcie z normalnym, ze zwykłym człowiekiem. No i w czasie tych spotkań no, popełnia różnego rodzaju gafy, czy nawet komentując te spotkania, popełnia różnego rodzaju gafy i to są naprawdę gafy no już takie na poziomie Bronisława Komorowskiego. I Trzaskowskiemu będzie bardzo trudno znaleźć kierunek kampanii poza tym takim kierunkiem, właściwie nie kierunkiem, a kręceniem się w kółko, czyli to, co znamy na pamięć. No i tą kampanię bazarkową właśnie. No jeśli nałożymy tą kampanię bazarkową na samego Trzaskowskiego, który jest zgrany do imentu, ma poglądy takie centrolewicowe, a nawet bym powiedział, że bardziej lewicowe, które w tej chwili są coraz mniej modne i w Stanach Zjednoczonych, i w Europie, bo wiemy, bo widzimy, że przechył jest ewidentnie w prawą stronę. Zresztą ja to wróżyłem, ja to prorokowałem jakieś półtora roku, 2 lata temu, że to przegięcie lewackie połączone z całym tym Zielonym Ładem jest tak wielkie, że ta wajcha musi odbić, bo to po prostu zaczyna już bić nie tylko w głowy ludzi, ale w kieszenie i w normalne funkcjonowanie, no bo kto będzie jeździł samochodem elektrycznym za 170 tysięcy, jeśli tutaj, no tutaj właśnie w Polsce powiat powiatowej, średnia cena samochodów, którą się ludzie poruszają i to jest narzędzie niezbędne do normalnego funkcjonowania, czyli do dojeżdżenia do pracy, do dowożenia dzieci do szkoły, wizyt do lekarza i tym podobnych. No to średnia tych samochodów, to nie chcę przesadzić, ale myślę, że to jest góra 10 tysięcy. A sporo jest takich po 7, po 8, oczywiście dwudziestolatków z Niemiec pościąganych. No jeśli tym ludziom się mówi, że oni uratują planetę, jeśli sobie kupią samochód elektryczny za 150 czy 170 tysięcy, co jest dla nich abstrakcją, absolutną abstrakcją, albo każe im się przesiąść na rowery, hulajnogi elektryczne, tudzież tak zwany zbiorkom, czyli komunikacja publiczna. No ja się wychowałem w takich czasach, gdzie rzeczywiście korzystało się z tych, <clears throat> przepraszam, korzystało się z tych środków komunikacji w 99% wręcz, bo samochód to był rarytas. No ale jednak przyzwyczajenia ludzi się zmieniają, zmienia się tempo życia. No, większość ludzi nie wyobraża sobie. No, pamiętam, że jak ja się wybierałem do Wrocławia z mamą na jakieś zakupy tam raz do roku czy dwa razy do roku, no to to była wyprawa na cały dzień. Wstawało się o 5 rano, <coughs> żeby wsiąść do pociągu, który jechał 2 czy 2,5 godziny, a wracało się po 20. No i taki sposób funkcjonowania dla większości ludzi w tej chwili jest nieakceptowalny. No to co tym ludziom może powiedzieć Trzaskowski z tymi swoimi nowoczesnościami wszystkimi, że prawa kobiety, że tęczowa flaga, że związki partnerskie, no to się dobrze sprzedaje w mediach, ale dla wąskiej grupy ludzi, dla fanatyków, dla ludzi, którzy z tego żyją, dla analityków, mediów i tak dalej. No, to zresztą TVN przedstawiał ostatnio badania, gdzie te sprawy obyczajowe są na samym końcu, a liczy się gospodarka, liczy się bezpieczeństwo. I do żadnego z tych tematów Trzaskowski nie może się jakoś uczepić, no bo nie ma żadnego umocowania. Jest przedstawicielem, nudnym, wtórnym przedstawicielem władzy, który jeśli jest z czegoś znany, to w jakichś groteskowych inwestycji warszawskich i poglądów skrajnie lewicowych. Dlatego wypada źle i będzie wypadał źle przy kontakcie ze zwykłymi obywatelami, bo on nie jest zwykłym obywatelem. To jest jeden z tych, co wyżej głowę, no już dobra, dajmy spokój, znacie Państwo to. Nie głowę, tylko inną część ciała wyżej nosi, no ale szanujmy ten kanał, nie dopuśćmy do takiej sytuacji, żeby przestał istnieć, dlatego pozostańmy przy takiej wiejskiej dyplomacji. Wiecie Państwo, o co chodzi.
Nie widzę tutaj żadnych argumentów dla kandydata Trzaskowskiego, natomiast widzę szereg zagrożeń i widzę coraz więcej podobieństw do kampanii Komorowskiego. To oczywiście nie jest jeden do jednego, ale w tą pułapkę, jaką wpadł Komorowski, Trzaskowski już i to w niezłym tempie zaczyna wpadać. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Zderzeniu świeżości z powtarzalnością, z wtórnością, no rzadko się zdarza, aby wtórność wygrała. No mówi się o tym, że to doświadczenie wygrywa z młodością, ale to w takich sytuacjach życiowych, które dotyczą podejmowania jakichś naprawdę konkretnych decyzji związanych no wręcz ze zdrowiem i życiem. Natomiast w takich zawodach, jakie są wybory prezydenckie, trochę są wyborami mister polityki i takim trochę show, no to ja tutaj showmana i mistera w Trzaskowskim nie widzę. Natomiast Nawrocki przychodzi z zupełnie świeżą twarzą, świeżym przekazem, no świeżym w tym sensie, że my nie znamy tych wszystkich schematów językowych, tych wszystkich fraz, którym znamy u Tuska, Kaczyńskiego, czy u tych polityków, którzy nie wychodzili do tej pory z telewizora. On buduje swoją rozpoznawalność i to jest jego wielki atut tak naprawdę. On się przedstawia jako nowość na polskiej scenie politycznej i będzie tą nowością na sobie skupiał uwagę. Natomiast wtórny Trzaskowski będzie coraz bardziej przypominał Komorowskiego. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.